Uwaga! Urbex polega na eksploracji niewidocznych lub niedostępnych części ludzkiej cywilizacji. Stosujemy zasady zostawić miejsce takie, jakie się zastało. Nie niszczyć, nie kraść, nie dewastować. Podczas urbexu czyha na nas wiele niebezpieczeństw, o których dużo osób nie ma pojęcia. Bez odpowiedniego przygotowania nie próbujcie tego sami. Pozdrawiamy, grupa Urbex Moją Pasją.
Witajcie, z tej strony grupa Urbex Moją Pasją.
Siema.
Siema. Jesteśmy właśnie przy opuszczonej leśniczówce w okolicach Płocka, ale zanim zaczniemy eksplorację, was zachęcam, byście kanał zasubskrybowali, kliknęli dzwoneczek, zostawcie łapę w górę, jeśli ten temat wam się podoba. Dzisiaj naszymi gośćmi jest grupa URBEX History.
Siema!
Każdy tych panów zna i będziemy wspólnie eksplorować tą właśnie leśniczówkę. Tak więc zaczynamy.
Zapraszamy, chodźcie z nami. Hej.
Wjeżdżamy.
Pojedziemy.
Może ja tutaj przepuszczę ci jelita.
Bo zaczynam teraz bardziej latać.
A się rozpadało.
No, pada śnieży.
Dobra, wchodzimy tutaj do środka.
Zima się zrobi.
Chłopaki są za nami.
Dobra, miał być hotel, ale będzie leśniczówka.
Tak. Nawet fajniej. No fajniejsze.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zapraszamy. Nasze skromne progi, zapraszamy.
Nie takie skromne, bez przesady.
O, no jak jest łóżko, to i telewizor to nie skromne. Chyba kiedyś drzwi były, wiecie?
Arkusz spisu z natury.
A taki zabity.
Tam dalej będziesz miał więcej tego.
Odpis matury?
Arkusz spisu z natury.
A.
Odpis z matury?
Co to jest arkusz spisu z natury?
No z natury jesteś w leśniczówce, więc pewnie tutaj jest 3 jabłonki, tutaj jest 7 sosen.
Ile wycięto, ile...
I tak, taka wiesz.
Patrzcie, skład komisji inwentaryzacyjnej do liczenia sosen
Inwentaryzacja lasu, ty.
Dobra, to rozdzielamy się, możemy w tak jak byliśmy na tym.
Może my na górę pójdziemy. Góra jest ciekawsza.
Tak jak stoimy. No to dobra, to już.
Dobra.
Tak jak było Tak jak w szkole.
Tak jak było poprzednio.
Idziemy. A pierwsza trójka, która wyjdzie. Idzie razem.
Dobra, idziemy.
A my idziemy tak.
To i tak to będziemy musieli. A wy idziecie na górę. Dobra, może ej.
Coś zwisło właśnie, nie wiem, jak to jest dokładnie.
Antyseptyczny.
Antyseptyczny.
Antyseptyczny. <laughs> Sceptyczny mógłby być.
Sapocresoli. Lysol.
Chyba nie po naszemu.
Nie wiem.
Coś.
Niczym nie pachnie. A to kibelek, czyli standardowo na każdym urbexie musi być kibelek.
No dokładnie, to łazienki jeszcze będą. Więc jeszcze...
O, ty, jest Ludwik, czaisz? Jest taka rozkmina z Ludwikiem. Przynajmniej tak mi się wydaje, że kobieta, która wynalazła Ludwik, nazwała go specjalnie Ludwik, żeby mężczyźni zaczęli zmywać.
<laughs>
Bez kitu, nie wiem ile w tym prawdy. Napiszcie w komentarzu, jak ktoś z was zna taką historię.
Słyszeliśmy.
O.
Dokładnie.
A jak jest, to nie wiem.
Tak jak byliśmy też w opuszczonym pałacu, tam właśnie był Ludwik, kasztelan. Sama elita była.
No, zimno, zimno. Ostatnio jest... O, kaflowi stary, fajnie.
Nie powiem, mamy wiosnę i tą wiosną ładna zima.
A, właśnie piecyk.
Ale ten... Lubię te piece kaflowe, jak one się nagrzały, to całe to pomieszczenie można było nagrzać. Całą noc się bawiłem.
No, właśnie nagrzało.
Świetne były.
Telewizor, oczywiście, i kalendarz. Z 95.
Liberla. Ty, ale zobacz, jakie kwity jeszcze, stary.
Co tutaj masz? WZ MGL. Masz coś ciekawego?
Zobacz, brygada transportowa i rzeźba z Zamku Królewskiego, znaczek.
No proszę.
I zapiski jakieś też.
No notatki większe.
Narady, słuchajcie. Wykaz zaległych urlopów, klasyk, podwyżki dla...
Czyli to się nie zmienia.
Patrz, podwyżki dla Niewiadomskiego i Wiśniewskiego. Czyli ustalili, że ktoś podwyżkę, zaświadczenie dla załogi za...
Ciekawe ile pieniążków.
Narada 18 styczeń 80. Do załatwienia w dniu 7 luty 80.
Czyli 41 lat temu ktoś dostał podwyżkę.
Zadanie na 7 luty. Rejestracja przyczepy.
No to <laughs> napracował się.
Dokładnie.
Sprostowanie paliwa. I... A nie, pospawanie rurki jeszcze miał.
No to nie było łatwe. Tu musiała już wejść praca manualna.
Nie wiem, czy to nie są wypłaty właśnie. Bo są nazwiska i 3000, 3500, 3700.
Tylko że w 83 500 to raczej takie... No nie wiem ile się wtedy zarabiało, ciężko mi powiedzieć.
Ja też. Nie wiem.
Chodźmy dalej.
To udajemy się dalej.
O, a tu jest środek bardzo pozytywny, że tak powiem.
Miejsce sceptyczne. Tak. A to jeszcze będzie więcej takich środków pozytywnych, to spokojnie.
<laughs> W końcu to leśniczówka.
Dokładnie.
Dawaj najpierw. A.
Tu jest, o, środek jeszcze bardzo pozytywny.
Martini.
Martini.
Jeszcze stara etykieta jest na
No dokładnie.
Ale to fajne na ścianach sobie zerknijcie.
Martini Rosso. Zawsze się podobają takie kaflowe te piece w takich miejscach.
Nie czekaj.
Robią wrażenie, naprawdę.
Tutaj stara, stara.
A to chyba w ogóle jest malowane tak, że jest taki wzór na wałku.
Tak, może być.
No, będziesz miał na strychu takie te wałki właśnie stare.
I zobacz, tutaj też
Były i te tylko zostały kaflowe, ale to już ruiny z tego pieca zostały.
piec kaflowy. No. Weź to grzej wszystko.
Jakieś pewnie w te.
B. Wykonanie zadania. Co tu jest? W czyjej dyspozycji, skąd dokąd, nazwa ładunku i opakowanie.
Ale to widzę, że puste jest.
No i lepiej, żeby było pusto.
Niewypełnione.
Niewypełnione dokładnie.
O, to
Bellucci. O, uwaga, dziura.
O, kibelek tutaj jest.
No jest kibelek, ale jak tutaj ładnie stoi, jakby na kogoś czekał.
Dumnie.
Dumnie.
Wyczekuję.
Zaginione schody.
O!
A może oni weszli tam na górę?
To jest dobra nazwa, poszukiwanie zaginionych schodów.
No, dokładnie.
A tu jest... Tu są schody.
Ja coś... No.
Są schody?
Raczej no tutaj nie wejdziesz, ale nad nami są te schody, czyli trzeba pójść w lewo. O kurde. W lewo i w lewo. Chyba tu.
ich źle popamiętam.
O, to jest ta fajna łazienka. To najwyżej się wrócą.
No.
Tutaj była taka wanna zamurowana.
A widzieliście tą wannę jeszcze kiedyś, czy?
Nie, ja przynajmniej nie widziałem tej wannny.
Nie, już jak byliśmy, to już w takim stanie była. Nie była takim pięknym, wtedy już takie zdewastowane to.
Zobacz, to jest wszystko drewniane i był tylko tynk pomiędzy wepchany.
No. Dobra, weź.
No, faktycznie. To na górę tu jest wejście. To oni tam najwyżej...
Tysięcy.
No to oni zwiedzą, tu mamy górę.
Kolejny piec kaflowy i zobacz.
O, stare.
Martini nawet. O.
I tam wysłałem.
Wchodzimy teraz na pierwsze piętro.
Kurde, to masz.
Tutaj fajne są. Fajny efekt to tworzy.
Aha, no, rzeczywiście jest ta kratka.
O.
Opa, tu było gniazdo tych.
Taki podstrych.
Os albo szerszeni, ale nie tykam tego, bo jeszcze coś
Wyleć.
Nie, gniazdo os też było kiedyś w innym pomieszczeniu.
No tutaj mają dobre warunki. O, palemkę chyba już przełożyli. No. Uważaj na...
Uważam, uważam. Na głowę cały czas.
Bo ja tu nie uważam. O, natura. Ktoś się raczył zaistnie dobrym trunkiem.
Nie, to jest
Nie, to są deski. No i gdzieś tutaj to powinno być.
No właśnie, wiesz, takie tapety.
Druga strona pieca, ale już została rozebrana.
Patrz, to nie jest tapeta, ktoś tam kiedyś w komentarzu to wyjaśniał.
Kolejna, dużo tutaj tych łazienek było. Można zobaczyć, jak była budowana chociażby taka leśniczówka. Nie wiem, ile ona ma lat, ale widać, że zobaczcie, drewno, beton,
A, bo ktoś pies rozwalał.
cegły, wanna. No tutaj była wanna, czyli normalnie przede wszystkim w łazience.
I są schody. Chodźmy na górę.
No, chłopaki już widzę na górę jednak nas dotarli.
No to w sumie leśniczówka ogromna nie jest, więc szybko się spotkaliśmy.
No tak, nie jest taka ogromna.
Ale to były kwity z lat 80., więc szanuję.
No te kwity właśnie, myślę, co dużo.
Kwity jeszcze są, ale też sporo dokumentów zniknęło, już ktoś powynosił to.
Dużo, tam te byliście w tym pomieszczeniu, to tak dość dużo ich było.
Tak, tak.
Znaczy one wszystkie w pudełku były, wiesz, ale rzeczywiście ich było sporo.
O, i na dach można. Chyba.
No można.
To jest taki strych bardziej, dach to jeszcze wyżej.
Tam uważajcie, bo jest spajczone.
Tak.
Co jest?
Spajczone.
O!
Konrad.
To ja.
28 czerwca 93 roku. Jaki to był dzień? Strzelaj.
28 czerwca 93 roku, a to jakieś święto ma być?
Nie, po prostu. Wtedy ta gazeta na Mazowszu miała 148 numer. Jaki to był dzień tygodnia?
To był poniedziałek.
Ty, bez kitu trafiłeś.
O, brawo.
Jest dowód.
Dziękuję.
No widzisz, gazeta na Mazowszu.
Pamiętam tą gazetę.
Spokój pełen niepokoju.
Podobne jak Gazeta Wyborcza.
No rzeczywiście, to jest wszystko spalone. Więc...
A coś zostało tam?
No nie, spalona podłoga i wejście na... Tam jak widzicie, byśmy mogli wejść na dach, ale nie ma sensu, bo jest dziurawy. Tylko żeby tak się nie zabić. Nie ma tutaj nic, oprócz tego, że pode mną stoi Łukasz, to.
A może na...
Tu trochę będzie dokumentacji takich rzeczy.
Nie wiem.
A może na
Tak, tam w ogóle też na tym poddaszu było gniazdo szerszeni. A jak to byłem pierwszy raz z Dawidem, to nas te pszczoły atakowały.
No. Ja nie lubię pszczół, ja bym spierdzielał cały.
Tutaj jest
Jesteś uczulony?
Ja ogólnie mam uczulenie na propolis, takie te rzeczy, że jak mnie właśnie ugrządli pszczoła albo osa, to puchnę. Od dziecka tak miałem, dlatego muszę takie rzeczy uważać. Za bardzo. No niestety tak to jest. No, poddasz tutaj właśnie jest już spalone.
No.
Chłopaki mówią, że było tutaj gniazdo szerszeni, ale teraz to nie taka pora, żeby one gdziekolwiek latały. Więc możemy się czuć bezpiecznie jeszcze, bo jest minus miliard.
Ale jak na leśniczówkę to nie spotykane takie rzeczy. No. To dziwne.
Ale powiem ci tak, masz takie łóżeczko, na dole była normalna wanna z normalną łazienką, więc oni tutaj był jakby normalny dom, oni tutaj żyli. Masz piece kaflowe, no...
No w sumie leśniczy z rodziną mógł mieszkać.
Wydaje mi się, że właśnie tak to wyglądało.
No dokładnie. A łóżeczko to taki klimat.
I obok było biuro na przykład, tam gdzie były te dokumenty.
Łóżeczko to ma klimat.
Miało się co palić, biorąc pod uwagę, że było to wszystko, wiesz, słomą wykładane.
Tak.
A któryś z widzów tam tłumaczył, że po prostu
Właśnie.
Bo ja kiedyś powiedziałem coś, że to było coś w stylu docieplenia chyba, a to wcale nie tak. To było coś w rodzaju siatki, takiej jak się teraz kładzie na elewacji. To oni kładli po prostu
Aha.
Słoma.
słomę i na tą słomę właśnie tynk. Znaczy tynk, no to jest chyba gips jakiś. Czy co to jest?
A tutaj też już przypalone ściany.
Tak, tutaj był pożar ogólnie w tym miejscu, był. Ale no co. No pomału też tutaj i ludzie, i czas, no dewastuje to miejsce, nie?
Natura zawsze odbiera co swoje. Stoi to w środku lasu, więc po pierwsze, tak jak mówisz, ludzie
Dokładnie. Dokładnie. Jakby się do tego hotelu nam co mieliśmy wejść, tam też dużo zieleni, bardzo fajne zdjęcia, bo mam zdjęcia fajne, wam tu wyszło, ale no niestety.
Ale a propos tego niszczenia, tak właśnie ostatnio mam rozkminę, że ile wysiłku idzie, nie wiem, w wybudowanie czegoś, żeby to postawić, żeby to żyło i 10 lat, 15, 20, a czasem nawet mniej wystarczy, żeby...
coś takiego zniszczyć. Ale tak jest ze wszystkim.
Tak.
Zobacz, ile wysiłków na przykład chcesz schudnąć, a ile wysiłku chcesz też przytyć.
<laughs> Jest różnica.
Podobno ja wszystko
Yo.
Tutaj jeszcze macie kredens, jak chcecie.
O!
No tu jeszcze nie byliśmy dzisiaj.
Tutaj nie wiem, czy mi się uda okno otworzyć. Tak, żeby hałasu nie narobić. Dobra, daj latarkę. Tam nasze samochody stoją.
A, dobra.
Nie, że Konrada znowu pomału.
Tutaj
Tam przebitki jeszcze do tego
Spoko, spoko.
zamykamy okno, bo zimno.
Tu kiedyś więcej rzeczy było, ale widzę, że tutaj ktoś tutaj się już do tego dobrał. Niestety.
No właśnie widać, że to jakieś meble. Tyle, że masło, nie masło.
Ta, masło roślinne.
Jakieś płytki jeszcze pozostawały.
O, tutaj zobacz. Jeszcze lotników.
O.
Szachownica.
No.
Tu jeszcze stara jest ta. Taka waliza.
Kurwa.
No tutaj było dużo swego czasu różnych przedmiotów i dokumentacji, ale widzę, że też tutaj trochę poznikało to.
Torba, właśnie walizka.
Tutaj, no ja tak tu stanę.
Nie tak. Jest wolcik.
No właśnie też na to zwróciłem uwagę.
Pity do rozliczenia, jeszcze nie rozliczone. A, o!
Sam wolcik to już jest klasyka.
To
Ja nie wiem, czy jeszcze są.
Tak, łezka się wokół kręci.
nie ma już ich.
No.
Kiedyś były.
Kiedyś to było.
Kiedyś było jakoś fajniej.
Kiedyś to było
Dokładnie.
Kiedyś to było, teraz to już nie ma.
lżej, były tańsze ceny.
Dobra, to się udajemy na dół.
No pewnie to już wszystko żeśmy wyhaczyli.
A, i wiedziałem, że...
O, motylek tu się rozpadł.
O.
O, no widziałem.
A nad nią wierzył baranek.
A.
A nad nią latał motylek.
A tutaj masz kuterata łamane przez chudo.
<laughs>
O.
Tak, środek szkoleniowy.
Ośrodek szkoleniowy
Judo.
Judo.
Judo team. Judo, judo kano.
O, tyle lat się chodziło.
Ciekawe, czy od butelki.
Judo kano, nie?
Się trenowało.
Czy od butelki robili potem. Kółko. Tak widzisz? Kiedyś się brało, tak? I butelką się robiło.
Przyjemne pomieszczenie, ale już niewiele zostało.
No nie.
Tutaj to już sam rzeczywiście pustostan. Jest jakaś wiśnióweczka, no ale w takich miejscach to najczęściej można znaleźć alkohol i porzucone butelki ewentualnie.
Wiśnióweczki. I impreza.
No. Zazwyczaj one jak już dogorywają, to wiele osób to w takich miejscach robią.
Ale szkoda, że w Łącku się nie udało, bo w Łącku to tam co zrobili. Przecież pamiętasz ten jeden pokój, jak te butelki leżały tam, jakieś kartony kupili.
A tam przecież jest ten orzeł polski, był te godło.
No te godło jeszcze, no.
Ciekawe, czy to jeszcze czy tego nie zabrali.
Z koroną czy bez?
Z korono. Z korono, nasze.
Korona, korona.
Nie, nie te komunistyczne brednie.
Co znalazłeś?
No tylko, co zrobili.
Rozpadającego się motyla.
Jak gorci weź ten dach. Znaczy na strych.
Byliśmy tam kiedyś z Dawidem na początku, pierwszy raz to byliśmy.
Nie ma co tu.
Szybciej uciekali.
Tutaj chłopaki robią zdjęcie motylkowi.
To jest włóczka.
Który tutaj częścią motylka,
Częścią motylka.
Szydełkami tylko.
który tutaj został niestety źle potraktowany.
A jest jeszcze piwnica?
Piwnicy nie było, chociaż jakby poszukał coś, może
Nie było wtedy.
To było, co ci mówiłem o tej aranżarni.
by tam
Aha. Mhm.
ten oddzielny budynek.
I studnia obok jest. No i to w sumie wszystko z tego.
No to z tego miejsca to już wszystko właśnie.
No, taki będzie.
Golden Americany. Kojarzysz? No to chyba już takie dosyć stare pudełko, nie?
No to jest stare.
No, goldeny stare.
No.
USA Army.
Jeszcze te po 25 sztuk, nie wiem, czy mają takie.
Tylko już są te palenie szkodzi zdrowiu, to pewnie nie jakiś początek tego stulecia.
Aha. 2000 początne jakieś.
No.
No, też fajne, że to można właśnie to zobaczyć. Były te przecież papierosy i kościelne kiedyś też były.
5,85.
Toalety.
O, to jeszcze tanie.
Sprzed 2006 co najmniej. Kolega opowiadał.
O, Martini, stare, dobre.
Ja tam nie wiem, ja
Martini Asti.
Martini, James Bond.
Za piecem czasem są ciekawe rzeczy, ale w tym przypadku nic nie ma.
Tak więc, moi drodzy, dla Was zakończyliśmy eksplorację tego miejsca. Naszymi gośćmi była grupa URBEX History.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy bardzo za wspólną eksplorację, za wspólną przygodę.
Dziena.
Pamiętajcie, by nasz kanał zasubskrybować, kliknijcie dzwoneczek, zostawcie łapę w górę. Jeśli macie jakieś ciekawe lokalizacje, to nasz pisz naszego Facebooka, Instagrama, z bloga.
Wbijajcie.
Zajrzyjcie na kanał URBEX History.
Wbijajcie.
Też wbijajcie.
Dokładnie, wbijajcie.
Wbijajcie.
Tak więc,
Dziękujemy wam bardzo.
Było subcio.
dokładnie.
Polecamy.
Widzimy się na eksploracji. Siemaneczko.
Na razie.
Nara.
Siema.